Witajcie, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. dziewiątego grudnia. Zobaczcie, dziewiąte krzyżóweczki już, dziewiąte zdrapmasiki. Dzisiaj mamy coś słodkiego, czyli keks. Ja dzisiaj już oderwałam, żeby było szybciej. Podrapiemy sobie dzisiaj długo, kochani, bo mamy też trzy krzyżóweczki jeszcze dodatkowo, czyli sześćdziesiąt trzy, trzydzieści siedem i czterdzieści jeden, bo chcę coś fajnego wydrapać. No co jeszcze, kochani? No, dziewiątego grudnia i mamy co dzisiaj? Premierkę. Mamy, kochani, premierkę zdrapeczki Gwiezdna Fortuna. E, czerwona zdrapka. E, mam wersję czerwoną. Wiem, że jest wersja złota, ale ja jakoś tej złotej wersji u siebie nie mam. E, no i co o niej mogę powiedzieć? Taka czerwono-zielona, świąteczna, fajna, gwiazdy się szuka, trochę dolarów, kasy na święta. dziesięć stopni wygranych od dyszki do pięciuset tysięcy, standardcik. Tylko że tam do pięćdziesięciu złotych to co dyszkę się szuka. Eee, no dla mnie to najważniejsze jest to, jaka będzie warstwa ścieralna. Bo jeżeli będzie dobra, to się z, z drapeczką zaprzyjaźniam. Ale jeżeli będzie coś nie za bardzo, to niekoniecznie. Mam cztery zdrapki. Szukamy oczywiście liczb albo gwiazdy, która nam nie mnoży, a dolar nam mnoży. Mam dwadzieścia trzy, dwójeczkę, dwadzieścia dwa i dwadzieścia cztery, kochani. Oczywiście, żeby zdrapmasy miały piękny nastrój, to ja już sobie tutaj moją świeczuchnę zapalę. O, świeczuchna sobie tutaj, jak widzicie, jest. O, tu ją postawię, żeby mi nie przeszkadzała, żebym, słuchajcie, jej nie zrzuciła. Dobrze, zaczynamy premierkę. O, zrzuciłam sobie, kochani, zdrapki. Yy, asystencie misiu, mam prośbę, krzyżóweczki poszły sobie na podłogę. A ja drapię, kochani, zdrapkę z numerkiem dwudziestym trzecim. Mam nadzieję, że widzicie, jak coś to będę przesuwać. W ogóle nie, nie widzę, dokąd jest. Mam aparat, ale to szukamy liczb, kochani. O, ciężko idzie. Tak, jakoś nie do końca dobrze. trzydzieści siedem, sześć, cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem. A mam w pierwszym rzędzie. Co ja mam w tym pierwszym rzędzie, kochani? Ło. Oho, ho. Chyba się nie zaprzyjaźnimy, koleżanko.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Coś to, o nie, nie. To nie dla mnie. szesnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć. Nie. Pierwsza ten. Tak ciężko też się drapie, wiecie co? Różowy diament. Też taka była ciężka premiera. I ja tam, szczerze, po premierze za wiele z tym diamentem nie zwojowałam. dwadzieścia dziewięć, nie moja. czternaście, nie, dwa, nie. trzydzieści pięć, nie, czterdzieści dwa, nie. Ostatnie dwa rzędy. Ojej, oj, hoj, ho. To ja nie wiem, czym to trzeba, słuchajcie. Ja nie wiem, czym to trzeba, żeby się zdrapało. Lotto z nami w kulki poleciało i to dosłownie. siedemnaście, osiemnaście, nie, siedemnaście, nie, trzydzieści dziewięć też nie, dwanaście nie i dwadzieścia sześć nie. No i teraz patrzymy, co tam ten ostatni rząd nam da. Oj, oj, oj. Nie wiem, czy wy cokolwiek widzicie, co tu się zdrapuje, bo ja wzięłam nowe drapaki. Jedyneczka nie moja, szóstka, dziewiątka nie moja, ósemka też nie, trzydzieści jeden nie i dwadzieścia siedem nie i jest pustak. H. E. Pustak. Kolejna zdrapeczka, dwadzieścia, dwójeczka, a ta była dwadzieścia trzy. Patrzymy, co nam ta dwójeczka da. Powiem wam, że jeszcze ta góra, to jak cię mogę się drapie. Gorzej te prezenty. siedemnaście, piętnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy i pięć. Przecież to można, nie wiem. Trzeba jakieś, kochani, inną technikę. Plas-, ten, nie plaster. Plaster się fajnie drapał akurat. Ciężko się tą drapało. Asystencie, pamiętasz? Jak ona tam ta zdrapka się nazywała? A, pudełko czekoladek. Pudełko czekoladek się ciężko drapało. trzydzieści jeden, nie moja, dwanaście, nie, cztery, nie, dwadzieścia pięć, nie i szóstka też nie, obokami sypnęło. Kolejny rządek. Ohoho.
Nie wiem, co już ja tu drapię, kochani, ale trzydzieści sześć nie moja, jedyneczka też nie, osiemnaście nie, dwadzieścia dziewięć nie, czterdzieści jeden nie. Ostatni rząd tego pustaka. O, a jak to podrapię? Ten. Dziewiątka nie moja, trójka również. dwadzieścia osiem nie, trzynaście nie i trzydzieści dziewięć też nie. Kolejny pustak. Jak ja mam tak pustaki, słuchajcie, zdrapywać, to ja dziękuję bardzo. E, P. No i lotto, lotto. Zdrapkę to można sobie od razu w kosmos. Gwiezdno wymyśliliście. Zdrapeczka z numerem dwudziestym drugim. Ja mam te trzy po kolei, bo dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Ja mam nadzieję, że coś tu będzie. Patrzę, co tam asystent podniósł. Bo ja tych pustaków to ja tak drapać nie, nie zamierzam. O nie. Kochani, po premierze, chociażby nic nie wpadło, ja nie, dogrywki nie robię. O nie. Na pewno nie. Śmiejesz się, asystencie?
No.
Zamienimy się. Ja cię proszę. Chyba najgorsza, kochani, moja premiera, jaka może być. Yy, mówię, nad tym diamentem też się tak męczyłam. trzydzieści osiem nie, dziewiętnaście nie, dwadzieścia sześć nie, trzydzieści dwa nie i trzydzieści trzy nie. No masakra. A, ale ani liczby wygranej, ani gwiazdy, no totalnie nic. dwadzieścia jeden nie, czternaście nie, dwadzieścia pięć nie, siedem nie i dwadzieścia, siedemnaście nie i dwadzieścia siedem też nie. Jeszcze dwa rzędy. trzydzieści siedem nie mam, szóstki nie mam, trzynastki też nie mam, szesnastki nie mam i dwadzieścia dwa nie mam. No i co, kochani, ostatni rząd trzeciego pustaka. Nie, zdrapko misiu, siu, zdrapko asystentowy misiu. Nie. Nawet jak tu nic nie wpadnie, ja nie robię dogrywki. Nie, kochany.
Takim pusta. Trójeczka nie, czwóreczka nie, dwadzieścia dziewięć nie. Ale siódemka jest. O, asystencie jest siódemka. I ona trzy dychy dała, wiesz?
No widzisz? A ty mówisz nie.
O, takim pu-, No i trzy dychy, to słuchajcie, już coś padło. Tak, haha. Ha, ha, ha. Padło trzy dychy. Brawo, Me-, mendowata zdrapko. No co, do, zdrapka z numerem dwudziestym czwartym, dwudziesty drugi dał dychę. No to co, zdrapeczko, dasz? No i jeszcze dyszkę i będziemy kwita. Chociaż taki minus na premierze to nie minus dyszka. trzynaście, dwa, trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć i osiemnaście. trzydzieści pięć nie moja. szesnaście też nie, dziewiętnaście też nie, dwadzieścia dziewięć nie i dwanaście nie. Czy ja się do czegoś jeszcze tu dokopię? Asystencie, jak myślisz?
Pewnie nie.
No, też tak myślę. Też tak myślę. Kopalni gwiazd jestem. Piątka nie moja, czternastka obok. Trójka nie moja, dwójka nie moja, jedynka też nie moja. Oj, oj, oj. To powiem wam, kochani, że ten różowy diament już był lepszy. A to to smoli. Ja nie wiem, czym to, czym to drapać. dwadzieścia osiem nie, trzydzieści osiem też nie, dwadzieścia trzy nie, trzydzieści trzy, czterdzieści jeden nie. dwadzieścia cztery nie moja. Siódemeczka też nie moja, dwadzieścia siedem nie, czterdzieści dwa nie i trzydzieści dwa nie. Dobrze, kochani. Jeszcze kontrolne C, L. Co wam powiem? Premierka zaliczona. Trzy pustaki.
Ale jest perełeczka znaleziona. Brokatu to dzisiaj normalnie. Sylwester blisko, ale perełeczka z numerkiem dwudziestym drugim. Ostatnia cyfra i dała trzydzieści złotych. Brawo. Dobrze, kochani. Ja to teraz sobie odkładam tą pustaklandię. Brokat też sobie odsuwam. No i sobie drapiemy krzyżówkę. Ręce to mam brudne, jakbym nie wiem co. Szybciutko tą dziewiąteczkę, żeby was za długo nie przetrzymywać. G, M. Słuchajcie, to drapaki, słuchajcie, że tak powiem, się potępiły po tym dziadostwie. Bo inaczej tego nie powiem. Ja nie, nie będę tej drapki drapać. Bo ja, które zdrapki lubię, to naprawdę je drapię często. Do owocóweczki wracam, kochani, po krzyżówkach, bo jednak mówię, i owocówkę, i krzyżówkę naraz drapać to trochę przegięcie. Ale już jak sobie skończę tą krzyżóweczkę i I H drapię, to zrobię chyba sobie taki odcinek jeden asystencie, że podrapię sobie tylko y, tą owocówkę. D i V. V-ka to ja przeważnie nie mam. D, a V nie mam. Ale jeszcze tu tego D, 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 D jest dużo i bardzo dobrze, bo ma być dużo. I U. Patrzę się za tym U, kochani, i nie widzę. Jest w uszach. Oczywiście mówię, późna pora, bo wróciłam z pracy. Teraz już zawsze po pracy. Premierki wchodzą i nic z tego lepszego nie wyjdzie. Zawsze będzie już po pracy. Popołudniami, wieczorami. Ale mówię, nie spodziewałam się, że to będzie aż taka ciężka premiera. Wiecie, w sensie takim, że teraz drapię A, że to nic się nie dało Ni to zobaczyć. A jeszcze taki brudas, że w ogóle. Bez przesady po prostu. Jakby moje, ten, jakbym żartobliwie powiedziała, bez przesadyzmu. F. No, polecieliście z nimi, ze mną w kulki z tym F. Nie widzę F-a. Y. L. Jest i K. Jest i K, i K, i K. I tu jeszcze, o, już jest pierwszy wyraz. O, K. W. P. P, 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 P. L było. Tak. Dobra. T. Chyba będzie pustak, co? Na pewno. I C. Z jednym wyrazem to jest pustak. Q, T. Czyli dziewiątka pustakowa. To ją tu do pustaków, kochani. Na razie to mówię, jedna zdrapka wygrana. Jeszcze mam trzy zdrapeczki yy, krzyżóweczkowe. Numerek czterdziesty pierwszy. Tutaj coś tam naddrapałam, ja zawsze naddrapuję C, żeby, powiem Wam, później szybciej poszło. H. H, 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 H. Dobra. I W. W, W, W. U.
No tą krzyżówkę to aż miło, słuchajcie, podrapać. A tamto to normalnie ręce bolą. Śmiałeś się ze mnie, asystencie, co?
No.
<laughs> Hmm? A może ty byś kiedyś ze mną podrapał?
Może kiedyś.
Może?
No.
O! Mam pomysł. Asystent zdrapie tą drapkę.
<laughs>
Co?
Nic, aż żeś się uśmiał.
Jak koń?
Tak.
W tym powiedzeniu. B. I T. Patrzę z tą literką T. Ale to też jest pustak. R, V. O te pustaki to się szybko drapie, powiem wam. Wygrana na razie jest jedna. Jeszcze mam dwa. Tutaj dużo się otworzyło, ale nic się nie utworzyło. N, trzydziesta siódma zdrapka. I to no tylko mówię D. Tutaj hasło zdrapka jest, widzicie. T, D, D. M. W tym Maxie i w Sejmie. Mam grom, wyraz F. I to na tyle, co kolejny pustak się wydrapał. A. Max. I grom to jest drugie słowo. B nie było. Patrzymy. E, nie. Mamy trzy złote. Dobrze mówię. Jest Saki, Max i Grom. Patrzymy, czy jest Q. Tak, Q, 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 Q. Ta jest krzyżówka trzydziesta siódma, zwrot. Ostatnia na dzisiaj, kochani, krzyżówka. Już nie będę Wam przedłużała. Ołówki mamy do zdrapania. I jest W.
Choć powiem Wam, że te krzyżówki to naprawdę szybko się drapie w porównaniu z tamtym czymś. Nie nazwijmy nawet to zdrapką, to jest jakaś porażka M. Dla mnie to nie jest zdrapka, to jest po prostu świąteczna porażka. Taki prezent od Lotto dla nas. A macie sobie se podrapte. Ta zdrapeczka jest z numerem sześćdziesiątym trzecim, kochani. O, jest wyraz Ada. Ale czy on coś da? To nie wiem. Ro, y, J. Jest jazz. Drugi wyraz. Co? Będzie kolejny zwrocik. Chciałabym. Fajnie by było. Jest E. No, żeby coś tam, mówię, ta paczka fajnego dała. Bo to nie, żeby to nie było takie pustakowate. C. I to na tyle. G. G, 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 G jest. No i na koniec mamy F, które pewnie nic nam nie da. Tak, T, V, czyli pustak. Kochani, co krótkie, szybkie podsumowanie. Na cztery krzyżóweczki, które miałam, wygrała jedna, czyli na dwanaście zwróciło się trzy złote. trzydziesty siódmy numerek. I kochani, premierka zaliczona, trzy dychy wpadło, perełeczka taka brudaskowa perełka i też premierka zaliczona. Dobrze, kochani, ja się z wami żegnam i do jutra. Pa!